World Canal Conference to wydarzenie, które niemal każdego roku odwiedza inny kontynent. W dwa tysiące drugim roku konferencja gościła w niemieckim Lipsku, za rok pojawi się w Stanach Zjednoczonych, a za dwa zawita do Chin. Najpierw jednak zawita do Bydgoszczy.
Doskonałe miejsce, aby to właśnie tutaj w naszym mieście odbyła się Światowa Konferencja Kanałów, która to cyklicznie od wielu, wielu lat, bodajże od trzydziestu lat odbywa się na całym świecie, na różnych kontynentach. Poprzednie konferencje odbywały się między innymi w Chinach, w Niemczech, teraz właśnie w Polsce, kolejna będzie w Stanach Zjednoczonych.
Wydarzenie odbędzie się tuż po sterze na Bydgoszcz i będzie mocno akcentowane ponad dwieście pięćdziesiąt lat kanału bydgoskiego.
dwieście pięćdziesięciolecie Kanału Bydgoskiego, ale też e, staraliśmy się e, połączyć tę część merytoryczną, taką naukową, którą będzie konferencja ze Sterem na Bydgoszcz, które, który jest e, takim wydarzeniem, który cały czas co roku podkreśla te związki Bydgoszczy z wodą pod względem właśnie turystycznym i kulturalnym. Konferencja odbędzie się w dniach dwudziestego czwartego do dwudziestego szóstego czerwca w dwóch lokalizacjach. Pierwsza, pierwszego dnia spotykamy się w Teatrze Kameralnym. Tam mamy zaplanowaną sesję plenarną, wystąpienia honorowych gości oraz e, tematy takie ogólne bardziej dotyczące całego kraju i zagospodarowania kanałów, ale też pod kątem ekologicznym e, w Europie i na świecie. Drugi i trzeci dzień to e, będą sesje równoległe, podzielone na trzy części e, w Młynach Rotera.
Oprócz dyskusji naukowych o przyszłości dróg wodnych na świecie, będzie sporo okazji do promocji turystycznej Bydgoszczy dla gości zagranicznych.
Woda jest nieoderwalnym elementem narracji historii Bydgoszczy, którą my jako przewodnicy codziennie opowiadamy turystom. Turyści uwielbiają Bydgoszcz, a potrafią te prawdziwe walory naszego miasta docenić głównie z wody. I na tej wodzie skupione będą faktycznie wycieczki, które przygotowaliśmy. Będą mogli, jak już pan dyrektor wcześniej mówił, zobaczyć właśnie z perspektywy wody Wisłę, również zabytkowe instalacje związane z, ze śluzą Czersko-Polskie, ze śluzami w Śródmieściu Bydgoszczy. Będą mieli podczas wycieczek również okazję skosztować bydgoskich i regionalnych smaków, o co też, na co, na, na co kładziemy bardzo mocny nacisk i o co bardzo mocno dbamy. Także mamy nadzieję, że wyjadą stąd z wspaniałymi wspomnieniami, no i zachęceni do kolejnych podróży do Bydgoszczy.